No nic, zostałem wyrzucony ze strefy zero.
Zaczęli ich tam przezywać.
Czym są właśnie derby bez kibiców jednej drużyny? Nie jest tak, że rzucacie w siebie kamieniami w autobusy i tak dalej?
No wiadomo, czasy się zmieniły.
Troszkę niepoprawnie, ale to jest mecz, to nie musi być wszystko poprawne. Jesteśmy pod stadionem właśnie Korony, to jest Suzuki Arena, czyli stadion, na którym dzisiaj odbędzie się Święta Wojna, bo tak nazywana jest rywalizacja Korony Kielce z Radomiakiem Radom. No to jest święta wojna, która trwa już naprawdę od bardzo dawna. O tym postaram się też porozmawiać dzisiaj z kibicami tutaj, którzy się zgromadzą wokół stadionu. I dzisiaj będę na tym spotkaniu, obejrzę, jak to wygląda też z perspektywy kibicowskiej, ponieważ nigdy jeszcze na tej święciej, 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 na świętej wojnie, sorry, oczywiście nie byłem. Także jest to mój pierwszy raz. Przejdźmy się koło stadionu, porozmawiajmy z ludźmi, a potem zobaczycie też mecz. Jedziemy. Oczywiście jeszcze do meczu jest trochę czasu, w zasadzie dwie godziny, więc zanim pojawimy się już na stadionie, który właśnie Wam teraz pokazuję, no to oczywiście najpierw na początek trzeba iść do sklepiku klubowego, czyli klasyczek, trzeba zakupić szalik. Ostatni mam od kibica Zagłębia, za co oczywiście Ci dziękuję, Fredunio, a teraz pasuje zakupić coś nowego, czyli szaliczek Korony Kielce. Może będą jakieś okolicznościowe, to mnie ciekawi, ponieważ no to jest święta wojna, o czym już mówiłem, więc jeżeli nie będzie, no to po prostu szalik Korony Kielce. Szaliki czterdzieści złotych, czyli w sumie taniej niż w innych sklepach, także już jest plus, na pewno któryś wybiorę. Myślę, że ten właśnie chyba najfajniejszy, bo są herby z obu stron. A, okej. Tylko tam bez napisów, prawda? Tak. Tymczasem poszukajmy jeszcze jakichś gadżetów. W Stali Mielec były oliwki. Zobaczymy, czy tutaj coś fajnego znajdziemy, oprócz kielonów. Polówka Korony. Tam zresztą też pojawiła się w jednym z filmów. Okej, koszulka. Mówiłem na początku, że są nudne te koszulki, ale ta jest troszkę inna niż wszystkie. Koszulka polo, taka rugby, mi się bardzo podoba. Ja wezmę ten szalik. Tak. I breloczek. Tak, tak, poproszę. Dziękuję bardzo, do widzenia. I cyk. Fan Korony od dzisiaj. No idziemy, no jesteśmy blisko. A z powodu szalika jestem troszkę zawiedziony, bo jest ich kilka do wyboru, ale na przykład nie podoba mi się tak aż... Ponieważ ten herb, gdy powiesicie go w dół, ten szalik, no to ten herb będzie bokiem, a fajnie by było, gdyby wisiał ten szalik i po prostu herb był widoczny wtedy na wprost. Trochę szkoda, ale mimo wszystko i tak ładny jest ten szalik, no ale też był jeden do wyboru, taki pasiak żółto-czerwony, ale chciałbym, żeby jednak był napis Korona Kielce na tym szaliku, także taki wybrałem, a i on oczywiście zawiśnie na ściance chwały. A na razie pogadajmy trochę z ludźmi, lub z ludźmi oczywiście i pochodzimy tutaj wokół stadionu. Trzeba zapytać, jak nastroje i co myślą przed tym meczem. Skąd się zrodziła ta święta wojna, o której mowa, Korona Kielce, Radomiak Radom, dzisiejszy ważny mecz.
Święta wojna zrodziła się
W roku siedemdziesiątym, jak były protesty w Radomiu, robotnicy protestowali w Kielcach, urządzane były pochody jakby popierające władzę ówczesną.
Zaczęli ich tam przezywać, już nie będę mówił od jakich, ale no, od warchołów, nie?
A, można powiedzieć. Aha, no tak.
No i tego. I tak ta święta wojna trwa, tak jak piłka ręczna z Orlenem, tak i tutaj.
No i później mówię te kwestie podziałów terytorialnych, gdzie wytworzyły się nowe, no znaczy Radom nie chciał do Święto, nie, nie tyle co Świętokrzyskiego, co to było województwo kieleckie, woleli mazowieckie, nie chcieli się z nami połączyć i, i tak powstało właśnie, było kieleckie, radomskie.
I już teraz nie jest tak, że rzucacie w siebie kamieniami w autobusy i tak dalej?
No wiadomo, czasy się zmieniły, już troszeczkę jest spokojniej, ale jakieś tam zawsze są, no, głównie słowne docinki.
Dla was, gdy dzisiaj idziecie na mecz, to wciąż z takim nastawieniem, że to są derby, że jest to święta wojna właśnie?
Jednak mimo wszystko tak, tak, bo to już zaszłości są kilkudziesięcioletnie, więc chyba tak <laughs> do tego trzeba podchodzić.
Mhm.
Tak samo jak jest w piłce ręcznej między Iskrą a Wisłą Płock, także to chyba już tak zostało, że tak powiem, wpisane w ten kalendarz taki powiedzmy sportowych wydarzeń, jeżeli chodzi o tutaj Świętokrzyskie.
To jest coś, coś, coś mówię, no coś najważniejszego, mówię, w, w sezonie.
Masz może jakichś znajomych może z Radomia, z którymi na ten temat może tego meczu rozmawiasz?
Yy, tak, właśnie koleżanka ma być na tym stadionie, właśnie na meczu, ale tym razem po stronie Korony.
A, okej, czyli też ludzie z Radomia mogą być za Koroną.
No, okazuje się, że tak. Akurat taki jeden ewenement.
A myślicie, że kto jest taką najważniejszą postacią Korony, która no, musi grać dobrze, żeby Kielczanie się utrzymali?
Myślę, że Danny Trejo. Powrót Kuby Łukowskiego jest takim, takim, możemy powiedzieć, dobrym impulsem.
Na pewno będzie duże obciążenie dla nich to w tym momencie, w tak ważnym meczu, ale myślę, że dadzą sobie radę, bo zdają sobie z tego sprawę, jak to jest ważny mecz i dla nich, i dla nas, dla, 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 dla naszego miasta.
I najwyższy czas, żeby ta Korona wygrała, bo ostatni mecz to sędziego bym wyrzucił z, z boiska, bo on zawalił sprawę. Nie, nie widzę kibiców Radomiaka.
No właśnie coś na razie cisza, nie?
Już powinni być, autokar jest, ale a tu ani jednego samochodu, chyba że tak luzem.
Co myślisz też, tak idąc za tym, że dzisiaj nastawiałeś się, że no, są to derby?
Nie.
Czyli na spokojnie jest to kolejne spotkanie Korony, po prostu, które trzeba wygrać.
Tak, rozrywka normalna.
Dziękuję.
Zdrówka życzę i miłego popołudnia.
Zdrówka również. Dziękuję. No i zwycięstwa Korony życzę.
O, absolutnie tak.
Po cichutku, ale życzę. <laughs> Dziękuję. Pasuje odebrać akredytację. Tutaj jest budka, w której myślę, że to zrobimy. Jest oczywiście za mną. Zapraszam na akredytację. No to idziemy. Dzień dobry. Yy, można odebrać akredytację? Yy, Chudoba, Patryk. Mamy akredytację, wszystko gotowe. Jest kamizelka.
Strefa jeden.
Tak, wejdę tędy?
No, kurczę, zerówka powinna być.
No nic, zostałem wyrzucony ze strefy zero, tamtędy wyjść nie mogę, bo mam tutaj o jedyneczkę, więc z jedyneczką tam nie wejdziemy, no nie wiem, mam nadzieję, że jakoś się przedostanę. Już tam się dzieje, już jest głośno, a ja chodzę koło stadionu, no ale dobra, zaraz tam trafimy i zaraz wszystko będziecie widzieć. Lecimy. Powiem szczerze, że jestem trochę dzisiaj zawiedziony, no bo nie ma kibiców gości. Czym są właśnie derby bez kibiców jednej drużyny? No wydaje mi się, że to jednak nie jest to samo, także no, szkoda, po prostu szkoda, bo jestem tutaj pierwszy raz na takim meczu. No i szkoda, że Radomiak nie będzie wspierany przez swoich kibiców. Co prawda większość piłkarzy tam jest zagranicznych, więc może nawet nie rozumie, co ci kibice śpiewają. No ale i tak, no jest pewien zawód, szkoda. Jak to się mówi, nie mieszaj sportu z polityką. Czy to jest możliwe? Chyba nie. No i brameczka. Korona obejmuje prowadzenie. Na drugą połówkę idę na drugą stronę. Będziemy bliżej kibiców Korony Kielce, tych chyba najbardziej zagorzałych, bo zaraz wam tutaj nagram i wam pokażę. No w każdym razie, no co, do przerwy dwa do zera, Korona bezproblemowo e, z Radomiakiem sobie radzi. No nic, idziemy na drugą stronę. Jak błysnęło nagle, jak, jakby przeszło tornado czy cyklon. Serio. Takie to było przed chwilą uderzenie, że masakra. Jakby przyszła burza, to mecz może zostać przerwany.
A few moments later.
Poważnie? Jest środek kwietnia. Co jest do cholery? Grad? Zimiarze, schowajcie się, jak chcecie taki grad i taką pogodę, to mnie szlag trafi. Grad w środku kwietnia, bez jaj. Kojarzycie tę scenę z Władcy Pierścieni, jak głupi Tuk złapał za rękę kościotrupa, a potem z kopalni wydobył się nagle taki dźwięk bębnów? To właśnie tak się czuję w kiblu pod trybuną. No i już po meczu, no lanie, co tu więcej powiedzieć?
Troszkę niepoprawnie, ale to jest mecz, tu nie musi być wszystko poprawne. I co, opuszczamy Suzuki Arenę, Korona Kielce wygrała z Radomiakiem cztery do zera. No jeżeli oglądaliście ten mecz, no to kibice Radomiaka zadowoleni nie będą, jeżeli tutaj w ogóle to widzą. Ale ci z Korony to już spokojnie, mimo tego, że kiedyś wspomniałem, że myślę, że Korona może spaść, ale nie miejcie mi tego za złe, bo no wciąż jest na to szansa. Natomiast dzisiaj naprawdę pokazali jaja, więc ten mecz się fajnie oglądało dość z perspektywy boiska. Inaczej się ogląda taki mecz, no ponieważ gdy jestem na poziomie boiska, no to nie ma aż takiej dobrej perspektywy, ale gdy coś się dzieje blisko, no to łatwo można coś zauważyć, no jesteś przede wszystkim blisko zawodników, także to jest na pewno duży plus. Było tutaj naprawdę fajnie, bardzo chętnie bym się tutaj przyjechał, ponieważ no dwie godziny drogi mam, około dwie godziny drogi. Teraz czeka mnie jeszcze podróż. Piękny piąteczek z polską Ekstraklasą. No co prawda nie obejrzę meczu Górnika z Rakowem Częstochowa, ale po powrocie mam nadzieję to zrobić i no na razie nie sprawdzam wyniku, także gitarka.